Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na moim hormonalnym kanale. Ja nazywam się Julia Ławrynowicz i jestem dietetyczką kliniczną. Na co dzień pomagam moim pacjentkom w uporaniu się z takimi problemami jak problemy hormonalne, problemy z zajściem w ciążę czy endometrioza. W dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć Ci o takich rzeczach, które mogą negatywnie wpłynąć na Twoją płodność, a wręcz ją zniszczyć. I część rzeczy może będzie dla Ciebie oczywista, bo faktycznie chociażby taki temat chociażby używek, alkoholu, papierosów, no jest raczej szeroko znany, rozumiany w kontekście również płodności. Natomiast powiem Ci również o paru takich elementach, które może niekoniecznie na pierwszy rzut oka wydają się takie oczywiste w kontekście właśnie zaburzeń naszej płodności. A chciałabym, żebyś wiedziała nie tylko, co możesz robić, żeby tą płodność poprawić, ale również czego nie robić, czego, że tak powiem, unikać, abyś tą swoją płodność mogła wspierać i szybciej zajść w ciążę właśnie z sukcesem. Także zapraszam Cię serdecznie do dzisiejszego odcinka. Zapewne wiesz, że w momencie, kiedy starasz się o ciążę, czy szykujesz się do starania o ciążę, trzeba się oczywiście przygotować i większość z nas, kobiet, bierze to na siebie. Natomiast chciałabym, żebyś słuchając tego odcinka miała z tyłu głowy, że te zmiany, o których powiem, przynajmniej część z nich, będą dotyczyły nie tylko Ciebie, czyli osoby, która właśnie stara się o ciążę i która, mam nadzieję, w tą ciążę zajdzie, ale również dotyczyć to będzie Twojego partnera. Także większość z tych zmian, o których dzisiaj powiem, większość tych rzeczy, które należy unikać, to pamiętaj, żeby właśnie mieć gdzieś tam to zakodowane, że to są zmiany, które warto, abyście wprowadzili obydwoje, dlatego że w kontekście chociażby badań nad niepłodnością już od dłuższego czasu wiadomo, że przyczyna niepłodności leży w 50% po stronie kobiety, a w 50% po stronach mężczyzn, więc jeśli Ty wykonasz tą całą pracę, a Twój partner nie, no to może się okazać, że to będzie jakiś tam czynnik opóźniający czy też uniemożliwiający zajście Tobie w ciążę. Także bardzo bym chciała, żebyś wzięła pod uwagę. To co, możemy zacząć. Numer 1 są to produkty typu light i dieta niskobiałkowa. W kontekście białka, to co też mówiłam w poprzednim odcinku odnośnie ciąży, białko jest bardzo potrzebne dla naszego organizmu, oczywiście w kontekście też właśnie ciąży, dlatego że w momencie, kiedy staramy się o ciążę, potrzebujemy szeroko pojętego materiału budulcowego dla nowego organizmu. I w momencie, kiedy Ty odpuszczasz tą ilość białka, często tak się dzieje, niekoniecznie może świadomie, ale przy takich dietach redukcyjnych, gdzie schodzimy właśnie na niższą kaloryczność, obcinamy te kalorie i co za tym idzie, mamy tą pulę, że tak powiem, mniejszą do wykorzystania. No i co za tym idzie, często właśnie zapominamy o tym białku, wręcz je obcinamy. I tu chciałabym Cię uczulić w kontekście właśnie szykowania się do ciąży, abyś uważała na właśnie takie diety niskobiałkowe, dlatego że to białko będzie bardzo ważne w kontekście Twojego zdrowia, przygotowań do ciąży i później w kontekście zdrowia płodu. Natomiast jeśli chodzi o produkty light, to ostatnio, nawet nie ostatnio, tylko przez ostatnie lata mamy wysyp takich produktów właśnie light, dlatego że powszechnie wiadomo, że tłuszcz ma wysoką ilość kilokalorii w jednym gramie, dlatego jest takie przekonanie, że jeśli my obetniemy ilość tego tłuszczu, no to wiadomo, że ilość kalorii też i są to produkty light, czyli właśnie takie lekkie, zdrowe i przyjemne w momencie, kiedy chcemy na przykład utrzymać wagę. Ale chciałabym, żebyś tutaj miała taką właśnie świadomość, że tłuszcze jakby są nam potrzebne w momencie właśnie starania o dziecko i niedobór tłuszczy i właśnie takie niskobiałkowe i niskotłuszczowe produkty mogą wręcz wpływać negatywnie na naszą płodność. Także w momencie, kiedy już starasz się o ciążę, czy szykujesz się do ciąży, to takie produkty light nie są zwyczajnie polecane, dlatego że obcinanie tego tłuszczu i niedostarczanie sobie pewnego rodzaju kwasów właśnie z dietą może wpływać negatywnie chociażby na produkcję Twoich komórek jajowych. Numer 2 jest to palenie papierosów. Oczywiście pewnie zdajesz sobie sprawę, że w momencie ciąży nie można palić, że dym tytoniowy zwyczajnie jest szkodliwy dla płodu, ale tyczy się to również tego okresu przed ciążą, czyli okresu, kiedy Ty się dopiero do tej ciąży szykujesz, czy też, tak jak wspomniałam na początku, szykujecie się oboje, bo w momencie, kiedy jesteś biernym palaczem, czyli Twój partner pali, a Ty nawet nie, no to tak samo wpływa to niekorzystnie i na Twoją płodność, i na jakość nasienia, na ruchliwość plemników. W jednym z takich badań wykazano, że pary, które podchodziły do in vitro, miały dużo niższą skuteczność, jeśli chodzi właśnie o przeprowadzenie z sukcesem tego zabiegu, właśnie w tej grupie osób, gdzie przynajmniej jeden z partnerów palił. Także może dać Ci to właśnie też tam gdzieś do myślenia, że chociażby bierne palenie albo palenie tylko jednej osoby, nawet z Waszego właśnie związku, w momencie, kiedy razem staracie się o tą ciążę, może wpływać bardzo negatywnie na jakość nasienia, na ruchliwość jakby plemników. I przede wszystkim tutaj mamy działanie na poziomie takim mitochondrialnym, co jest szczególnie ważne, dlatego że wiadomo, że w momencie, kiedy zachodzisz w ciążę, to musimy jak najbardziej chronić ten materiał genetyczny, zarówno ze strony matki, jak i ojca. Dlatego właśnie taka bardzo duża ilość niekorzystnych związków, które zawierają się właśnie w dymie tytoniowym, mogą wpływać i negatywnie na Twoją płodność, i również na jakość plemników czy komórek jajowych, dlatego tutaj uczulam Cię bardzo na ten temat.
Numer 3 to sauna, ciepłe kąpiele i trzymanie laptopa na kolanach. Tutaj szczególnie ten punkt dotyczy panów, dlatego że wiadomo, że ich narządy rodne są na zewnątrz, tak? Nie są tak jak u kobiety w środku, co powoduje, że właśnie jakby są bardziej, że tak powiem, wyeksponowane na wszelkiego rodzaju przegrzewanie i jeśli chodzi o jądra, są one po to poza jamą ciała, że jakby w ciele mamy zbyt wysoką temperaturę i plemniki nie byłyby w stanie w taki prawidłowy sposób się rozwijać, tworzyć, gdyby były właśnie w jamie ciała, stąd właśnie jądra zstępują jeszcze w okresie właśnie ciąży, tak? I dlatego ta temperatura jest tam zachowana niższa, po to właśnie, żeby zachować możliwość reprodukcji. I dlatego w momencie, kiedy panowie trzymają właśnie chociażby laptopa, tak, na kolanach, albo mają właśnie ciasne spodnie, lub też korzystają bardzo często z sauny, czy z gorących kąpieli, z jacuzzi, to powoduje, że oczywiście nic się nie stanie, jeśli raz się tak zadzieje, ale w dłuższej perspektywie powoduje to właśnie przegrzewanie tych narządów i może właśnie predysponować do problemów z zajściem w ciążę, czy nawet w ekstremalnych sytuacjach do niepłodności. Także tutaj ten punkt trzeci zdecydowanie kierowany jest do partnerów, do panów, którzy właśnie będą się starać o ciążę ze swoją partnerką, czy już to robią, dlatego że jednak ta temperatura jest kluczowa. No nie bez powodu właśnie te narządy są poza tą jamą ciała, stąd też jeśli my dodatkowo będziemy je systematycznie przegrzewać, no to niestety efekt będzie taki, że ta płodność będzie dużo niższa. Numer 4 są to niedobory żelaza i witaminy D. Oczywiście niedobór właściwie każdego składnika jest niekorzystny dla naszego organizmu i objawia się na różne sposoby, ale ja tak ze swojego doświadczenia z pacjentkami widzę, że najczęściej właśnie mamy do czynienia właśnie z niedoborami żelaza i witaminy D. Także w momencie, kiedy Ty właśnie ten poziom żelaza, czy tudzież ferrytyny masz obniżony, nawet w granicach normy, ale w dolnej granicy, już to wpływa według wyników badań na właśnie możliwości reprodukcyjne, dlatego że nasz organizm odbiera to tak, że aha, skoro ja nie jestem, że tak powiem, w pełni sił, nie mam dostatecznych zasobów właśnie do zaopatrzenia tego układu krwionośnego, no to nie będę się rozmnażać. I to samo się tyczy właśnie witaminy D, która wpływa między innymi na proces implantacji komórki jajowej w ścianie macicy, wpływa na jakość komórki jajowej. Jest szereg takich elementów, które właśnie reguluje odpowiedni poziom witaminy D i w momencie, kiedy my właśnie żelazo czy witaminę D mamy na bardzo, bardzo obniżonym poziomie, to możliwości reprodukcyjne się obniżają i najczęściej jest tak, że jest to po prostu utrudniony wtedy proces, nie obserwuje się jakichś niepłodności, ale ten proces się często wydłuża lub w momencie, kiedy już podchodzisz na przykład do procedury in vitro, często właśnie ta procedura następuje bez sukcesu, dlatego właśnie, że poziom żelaza, ferytyny czy właśnie witaminy D jest tak niski, że organizm po prostu jeszcze bardziej obniża Twoje szanse na zajście w ciążę z tego powodu. Dlatego tutaj uczulam Cię oczywiście na wszystkie niedobory. Dobrze, żebyś przed ciążą zrobiła cały komplet badań. O tym mówię w innym odcinku, do którego Cię odsyłam, jakie badania wykonać przed ciążą, czy planując ciążę. Natomiast te niedobory witaminy D, żelaza i w następstwie tego niski poziom ferytyny, no bardzo często właśnie predysponują do takich zaburzeń płodności. Numer 5 są to szybkie i radykalne diety. Tutaj chciałam uczulić Cię na to, właśnie na te radykalne diety, dlatego że oczywiście w ciąży pewnie wiesz, że się nie odchudzamy, ale no dużo pań, które do mnie przychodzą na konsultacje, właśnie też chcą zgubić nadmierne kilogramy jeszcze przed ciążą. Oczywiście wpłynie to pozytywnie na płodność, więc jak najbardziej wtedy przed ciążą jeszcze taką dietę redukcyjną stosujemy. Ale taka dieta bardzo redukcyjna, takie właśnie szybkie detoksy, diety cud, diety tam 800 kilokalorii, kompletnie niedostosowane do Ciebie, nieobliczone na podstawie Twojego zapotrzebowania, tylko po prostu wzięte na przykład z internetu czy z innych źródeł, gdzie po prostu nie jest to dopasowane do Ciebie, może to po prostu zaskutkować tym, że będziesz miała taki właśnie podniesiony poziom kortyzolu, dlatego że organizm będzie w takim bardzo dużym stresie i oksydacyjnym i ogólnie, ponieważ załóżmy, że zapotrzebowanie moje to jest około niecałe 1900 kilokalorii. No to jak ja sobie zrobię 800, to mój organizm będzie w bardzo dużym stresie takim oksydacyjnym, no bo nie będzie mu dostarczane paliwo. I ja jestem osobą o dość niskiej masie ciała, zazwyczaj te zapotrzebowania u kobiet są jeszcze większe, więc no im, że tak powiem, mamy to zapotrzebowanie wyższe, a wejdziemy nagle na 800 kilokalorii, no to niestety te funkcje reprodukcyjne w momencie, kiedy przez dłuższy czas będziemy na takiej diecie, się zwyczajnie zatrzymają. Tutaj już w którymś odcinku o tym mówiłam, więc tak w skrócie chodzi o tak zwane adaptacje metaboliczne. W momencie, kiedy nasza masa ciała spada zbyt radykalnie, zbyt szybko, to nasz organizm próbuje właśnie włączyć te adaptacje metaboliczne po to, żeby zahamować właśnie takie Szybkie spadanie masy ciała, ponieważ wyczuwa to jako, odczytuje to jako zagrożenie. Stąd też właśnie takie radykalne diety mogą wręcz uniemożliwić Ci zajście w ciążę, dlatego tutaj odradzam Ci stosowanie takich radykalnych diet, gdyż zwyczajnie może to powodować, że możesz właśnie pilnować się, zrobić wszystkie badania, a w momencie, kiedy nawet włączysz suplementację, dietę i tak dalej, ale no, tych kilokalorii będzie zbyt mało, jeśli chodzi o nawet taką podstawową przemianę materii u Ciebie, no to zwyczajnie może być problem z zajściem w ciąży. Numer 6 jest to brak antyoksydantów w Twojej diecie. Tutaj w kontekście antyoksydantów jest to szczególnie ważne, dlatego że w momencie, kiedy po prostu tak funkcjonujemy na co dzień, mamy do czynienia chociażby z metalami ciężkimi, które no czasami zdarza się po prostu, że spożywamy z żywnością, czy też z wolnymi rodnikami, które również gdzieś tam się pojawiają w naszym codziennym życiu. I dlatego te antyoksydanty są bardzo ważne, szczególnie w tym okresie, kiedy staramy się o ciążę, czy właśnie już w ciąży, ponieważ jakby antyoksydanty działają ochronnie, chociażby właśnie na materiał genetyczny, który no tutaj odgrywa, wiadomo, kluczową rolę. I w momencie, kiedy właśnie mamy wszelkiego rodzaju toksyny, czy wszelkiego rodzaju jakieś takie elementy właśnie toksyczne ze środowiska, to antyoksydanty wszelkiego rodzaju są właśnie taką barierą ochronną właśnie dla komórki jajowej, dla materiału genetycznego, czy później już dla płodu oraz po prostu dla naszego organizmu. I tutaj, ponieważ antyoksydanty nie można tak naprawdę tego jakoś przedawkować, to w każdej formie są mile widziane, szczególnie w tym okresie, kiedy podchodzimy do starań o ciążę. I tutaj to już pewnie, jeśli widziałaś moje poprzednie odcinki, to wiesz, że ja bardzo tutaj polecam owoce jagodowe, sałatki, świeże warzywa, owoce, ale właśnie przede wszystkim mówię tutaj o tych owocach jagodowych, na przykład o pomidorze, który ma bardzo duże ilości likopenu, o takich owocach chociażby sezonowych i po to, żeby właśnie komponować sobie te posiłki takie jak najmniej przetworzone, po to, żeby ta Twoja dieta była jak najmniej właśnie przetworzona i dzięki temu pełna antyoksydantów. I to samo tyczy się oczywiście Twojego partnera, dlatego że tutaj musimy zadziałać ochronnie właśnie na obie komórki i ze strony męskiej i żeńskiej. Dlatego bardzo bym chciała, żebyś zwróciła właśnie na to uwagę, na właśnie obecność tych antyoksydantów w Twojej diecie, w diecie Twojego partnera, żeby chociaż, nie wiem, próbować, zrobić sobie chociaż tą właśnie sałatkę, coś mniej przetworzonego, może jakieś zdrowe śniadanie, I gdzieś tam sobie, że tak powiem, uzupełniać takimi drobnymi elementami tą swoją dietę, dlatego że właśnie taka rola antyoksydacyjnej, przeciwzapalnej diety jest nieoceniona i w kontekście Twoich hormonów, i w kontekście jakby poprawności przebiegu owulacji i już później wpływa również na jakość komórek rozrodczych, czy męskich, czy żeńskich. Dlatego tutaj bardzo bym chciała, żebyś zwróciła na to uwagę, co jesz, co wkładasz na talerz i próbowała chociaż delikatnie zmodyfikować tą dietę, właśnie żeby te antyoksydanty w tej Twojej diecie były. Numer 7 jest to brak kwasu foliowego. Jeśli chodzi o kwas foliowy, to mówiłam o tym również w jednym z poprzednich odcinków, ale bardzo bym chciała, bardzo, bardzo, bardzo <laughs> uczulić Cię na to, że obecnie w 2024 roku wyszły rekomendacje odnośnie właśnie suplementacji kwasu foliowego. I tutaj w kontekście właśnie takich błędów, no bo bardzo często się z tym spotykam u moich pacjentek, to takim błędem bardzo dużym, który był no, oczywiście nieświadomie przez moje pacjentki popełniany, zanim właśnie przyszły na konsultację, to było branie, suplementowanie takiego syntetycznego kwasu foliowego. No i jeśli chodzi o te rekomendacje, ustalono już, że branie tylko i wyłącznie kwasu foliowego w formie takiej syntetycznej jest nieefektywne i wcale nie chroni i nie przygotowuje nas właśnie na jakby poczęcie w taki sposób, jak wcześniej myślano. Także w momencie, kiedy będziesz starała się o ciążę, bo wiadomo, że tą suplementację zaczynamy na parę tygodni przed zajściem w ciążę, to weź właśnie pod uwagę, że jeśli pójdziesz właśnie do apteki, będziesz kupowała ten kwas foliowy, to sprawdź, w jakiej formie ten kwas tam występuje w danym suplemencie i wybieraj koniecznie tą formę aktywną. Dlatego, że to jest naprawdę bardzo częsty błąd i jakby w takim środowisku dietetycznym już od dawna się mówiło, że ta forma taka syntetyczna nie jest dobra, że no już mieliśmy wyniki badań na to, że ta forma nie jest dobrze przyswajalna i nie chroni jakby przyszłego organizmu, tak, przed tymi wadami rozwojowymi w taki sposób, jak powinno to wyglądać. No ale takie rekomendacje wyszły w 2024 roku, więc jest już to oficjalne. Także tutaj ten błąd numer 7, czyli ten syntetyczny kwas foliowy, bardzo bym chciała, żebyś zwróciła na to uwagę, żeby właśnie ten kwas foliowy wybrać w odpowiedniej, aktywnej formie. Wreszcie numer 8, taki błąd numer 8 są to energetyki. Tutaj w kontekście energetyków nie bez powodu zakazano chociażby spożywania dzieciom pewnych dawek, jeśli chodzi o kofeinę, dlatego że wpływa to bardzo negatywnie na układ nerwowy Zwłaszcza małego organizmu, więc dlatego w kontekście dzieci zostało to uregulowane. No ale jak możesz się domyśleć, no to skoro zakazano to w kontekście dzieci, które są na przykład w wieku szkolnym, to tym bardziej w kontekście płodu czy Twojej płodności będzie miało to negatywne skutki. Także właśnie takie bardzo duże ilości kofeiny przed ciążą i również innych takich środków pobudzających, które są właśnie zawarte w energetykach, są bardzo niekorzystne w kontekście właśnie Twojej płodności. Także tutaj uczulam Cię również w kontekście nie tylko Twoim, ale też Twojego partnera, że duże ilości energetyków powodują bardzo duże obciążenie chociażby dla naszego układu krwionośnego czy nerwowego i poza tym, że może to powodować drażliwość, mogą nasilać się, jeśli ktoś już, że tak powiem, ma takie problemy z potencją, albo właśnie wystąpić w wyniku chociażby picia energetyków. Także no w kontekście, wiadomo, starania się o ciąży jest to znacząca kwestia, ale również właśnie takie obciążenie dla naszego właśnie układu nerwowego czy układu krwionośnego jest tutaj też oczywiście decydujące, bardzo ważne, także energetyki no najlepiej jest po prostu odstawić albo przynajmniej stopniowo odstawiać tak, żeby im bliżej tej ciąży, im bliżej tych starań o ciążę, tych energetyków po prostu z nami nie było, bo wpłyną one również negatywnie na Waszą płodność. To tyle. 8 takich błędów, które ja obserwuję właśnie u par, czy u kobiet, czy też w kontekście mężczyzn odnośnie płodności za nami. Jestem bardzo ciekawa, czy któryś z tych 8 błędów Cię zaskoczył, bo domyślam się, że poza paleniem tytoniu nie wszystkie były takie oczywiste, także jestem bardzo, bardzo ciekawa. Zapraszam Cię do innych moich odcinków. Jest cała taka playlista odnośnie szykowania się do ciąży, wzmocnienia płodności, także zapraszam Cię do obejrzenia również tych filmów jeszcze, jeśli ich nie widziałaś. A my widzimy się już w czwartek za tydzień, wtedy kolejny odcinek. Koniecznie kliknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić. I co? Widzimy się za tydzień. Będzie mi bardzo miło opowiedzieć Ci po raz kolejny o kolejnym ciekawym temacie w kontekście płodności oraz dietetyki hormonalnej.